Siemaneczko, z tej strony Gamio.pl, a dzisiaj zagramy sobie w taką grę, Bubblegum Bounce i ona jest na Facebooku. Wyzywam w niej Gaziego.pl, musi pobić mój rekord. Przedtem nagrywałem, ale nie nagrało mi głosu, więc było szkoda, bo miałem 307 punktów. Może ten filmik wrzucę tę urywkę. Dobra, zaczynamy. To na początku jest trudne nawet. O, teraz poszło mi łatwo. Gdy skoczymy na ten czerwony guzik, to nas wybija daleko do przodu. Czekajcie na mega filmik. Będzie on fajny. Jeszcze go nie wrzuciłem, bo montujemy już go 2 dni. Jest długi i będzie fajny. Będą różne w nim animacje. Wreszcie mam dobry program do nagrywania. Pierwszy raz go używam. Przedtem głos mi się nie nagrał, więc macie potwierdzenie, że nie umiem nim nagrywać. A jeśli teraz mi się nie nagra, to nie wiem, co zrobię. Jestem strasznie zmęczony po nocy. Źle się wyspałem. O, już mamy 190. Dojedziemy do 300. Jeśli ta lamka mnie nie pobije, będzie miała challenge'yk, ale ja już go wymyślę. O kurde. Nie wiem, czy ten filmik zrobić taki długi, nabić 500 może punktów. <laughs> Ta lamka jest słaba w grach, nie pobije mnie. Ta gra jest trochę nudna. <laughs> Jestem koksem. Jeszcze nigdy tego nie przeszedłem. O nie, drugi. Ja. 320. Gazi, masz to pobić. Jeśli tego nie pobijesz, masz ostry challenge. Jeszcze się to wymyśli, co tu będzie. No to ja kończę ten filmik. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Wbijajcie na fejsa, na stronkę Gamio PL. Tam będą filmiki, już są dwa wrzucone. Na razie inne filmiki montujemy. Mam słabego neta, więc filmiki będą się pojawiały nie aż tak często. No to cześć i czołem, zobaczymy się w kolejnym odcinku.